Panie Wacku, jedziemy kosić. Idą deszcze. Nie ma co.
Wyruszamy w daleką drogę
Nie ma co się dłużej obijać.
do sąsiedniej gminy.
Jedziemy.
Jesteśmy w gminie Rędzikowo teraz. Bizon stoi, czeka, wszystkie samochody przejadą i za chwilę będziemy jechać. Jeszcze na razie to jest droga lokalna. Zaraz wjedziemy na drogę krajową. Bizon zajmuje w zasadzie bez headera cały pas ruchu tutaj. Znaczy <laughs> całe dwa pasy ruchu, jeśli można takie nazwać, czyli całą jezdnię. Musi ktoś uciekać na bok, żeby się wyminąć. Ale tutaj ruchu nie ma w zasadzie żadnego. Od czasu do czasu jakiś pojedynczy przejazd jakiegoś samochodu czy autokaru. Pogoda dosyć przyjemna. Lekki wiaterek, ciepełko, ale za chwilę jedziemy na inną drogę. Nieuchronnie się zbliżamy do drogi krajowej numer 6, legendarnej szóstki E28, czy jak to tam woli. I to jest droga w budowie, w przebudowie na S6. Będzie dosyć ciasno. Zobaczymy, jak to wszystko się uda zorganizować. Ten przejazd. Właśnie wjeżdżamy na krajową szóstkę. Ruch jak na wakacje przystało bardzo duży. Ciężko jest przejść na drugą stronę, a co dopiero przejechać kombajnem. No jest Bizon na szóstce. On wygeneruje olbrzymi korek, bo to jest maszyna wolnobieżna. Przejazd gdzieś około 25 km na godzinę.
Jadę przed bizonem, bypassem zapasowym. Dzięki temu, że bizon nikogo nie przepuści, jadę sobie sam. Ale ten bizon musi w tej chwili tarasować szóstkę. Zaraz może mi się uda pokazać, jaki sznur samochodów ciągnie się za nim. Proszę bardzo. Sznur się ciągnie kilometrami za bizonem. Tomasz dzielnie sobie radzi. Ponad gabarytem. Wjeżdża na wiadukt. Podążam za nim. Myślę, że to jest dosyć duża rzadkość, żeby na drodze krajowej poruszał się bizon z wózkiem headera. W dzisiejszych czasach gdzieś bocznymi drogami, objazdami przez lasy, przez bezdroża jeździ, a tutaj proszę bardzo, zatłoczoną, wakacyjną, główną arterią Pomorza, DK6. I pomyśleć, że jeszcze 30 lat temu taką krajową szóstką podążały bizony całymi brygadami z headerami. Nikt nie patrzył, żniwa są priorytetem. Istotne jest, żeby kombajn był sprawny, miał wszystkie oświetlenie, żeby miał hamulce, sprawne opony, no i co najważniejsze, układ zasilania w paliwo, żeby był przejrzany, żeby nie było niespodzianek, że się gdzieś coś zapycha, że się zapowietrza, że filtry trzeba wyrzucać w czasie jazdy, bo to by była katastrofa. I nerwówka jakich mało. Cały czas krajowa szóstka. Tutaj mam chodnik, mam możliwość pokazania kombajnu z boku. Zaobserwowania, czy światła świecą. No niestety tu jeden pałąk się złożył. Trochę szkoda.
Samochody chcą wyprzedzić ten kombajn, ale to jest niemożliwe. Nie w tym miejscu, nie na tej drodze. Tym samochodem jedzie jakaś dziewczyna. Bardzo blisko tego kombajnu, nie wiem czemu. Ja bym się tak blisko nie trzymał. Nie ma potrzeby. No i skręcamy, jest krzyżówka. Kierunkowskaz. Cały czas miga, tu nie świeci. Pewnie żarówka poszła. Trzeba będzie wymienić.
Nie dotyczy rowerów i bizonów. Łan żyta się kłania, zaprasza na żniwa. Bizon przybył z dalekich stron.